Polecam przestudiować również, jeśli ktoś się interesuje uzdrowieniem, przestudiować Izajasza pięćdziesiąt trzy. W hebrajskim zobaczycie to słowo gebu, geburach, czy geburach, czy jakkolwiek się to czyta. E, ono oznacza dokładnie rany i sińce. W ranach i sińcach zostaliśmy uzdrowieni. Ale kiedy, czemu to nie działa? W wielu wypadkach ludzie przez wiarę tego nie biorą. I uzdrowienie to nie jest jakiś stan, do którego wracasz. Uzdrowienie to jest życie w uzdrowieniu. Ja jestem zdrowy z dnia na dzień. Ja przyjąłem i jest to część przymierza. Uzdrowienie również, jak się okazuje, i uwolnienie od wrogów, uwolnienie od demonów jest częścią przymierza, ale jak to działa, czy automatycznie? Jezus wciąż, dla tych, co mówią, że automatycznie, odsyła do tych różnych wersetów, gdzie jest napisane demony wyganiajcie. Gdyby było to automatycznie, Jezus nie musiał, nie musiałaby istnieć służba uwolnienia. Jezus by nigdy z nikogo demona nie wygonił. Zobaczcie to i przejrzyjcie to według Słowa Bożego. Jezus by nie musiał wyganiać demonów, gdyby tylko na zasadzie, dobra, przyprowadzę ludzi do Jezusa, teraz wszystkie choroby, wszystkie demony wychodzą, tararara, brrr, poleciały i tak dalej. Po prostu tak nigdy nie było w Biblii. Sorry. Ktoś nagadał głupot, ktoś zamącił, ktoś nie popatrzał, ktoś nie pomyślał, ktoś się nie zapomniał przede wszystkim pomodlić i zapytać Pana Boga. I tak jak ze wszystkimi innymi rzeczami. Gdzie są błędy, prawda? A więc zobaczcie, Jezus Chrystus, Jezus Chrystus kazał nam, jako wierzącym, no bo ktoś, ktoś mi powie, a czemuż ja miałbym teraz kogoś od demonów wyganiać? Dlaczego miałbym powiedzieć? Ponieważ, ja odpowiem na to bardzo prosto, niech Duch Święty mi da mądrość i, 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 i łaskę to powiedzieć, ale ponieważ ty jesteś tym, który poznałeś prawdę. Ludzie, którzy żyją w ciemności na tym świecie, nie oszukujcie się, a te ciemności to nie są tylko ciemności na zasadzie o, bo ludzie tam, wiecie, jakieś tam mają, żyją w jakiś tam, i tak, to jest ciemność duchowa, to jest szatan, który ich trzyma. Biblia jasno tam mówi, że cały świat jest pobity w ciemnościach i to chodzi o diabła i jego demony, jej działalność, opresję, którą robią na ludziach, żeby ich trzymać z dala od poznania Chrystusa. No więc y, Bóg liczy i Pan Jezus patrzył na apostołów, ale nie tylko, bo wysyłał po siedemdziesięciu, a później to samo, to sam przekaz, który apostołowie mieli, później roznosili inni. Paweł, Paweł nie był oryginalnym dwunastu apostołem, prawda? On roznosił później tą naukę, którą Jezus kazał, prawda? Tą, ale dzisiaj y, oczywiście ludzie coraz bardziej odchodzą od Biblii, coraz bardziej w ekumeniczną papkę, coraz bardziej nie chce się baptystów obrazić, no bo nie zaproszą później na ekumeniczne spotkanie, niech się z tymi ekumenicznymi spotkaniami wypchają, prawda? Ważne jest, abyśmy my, jako wierzący, głosili Słowo Boże Stali w zwycięstwie, abyśmy mogli Bogu służyć. Jeśli mamy inną mentalność niż Biblia, zauważcie, to mi Bóg pokazywał bardzo jasno. Jeśli mamy inną mentalność niż Biblia mówi, jeżeli masz inną mentalność, mówisz, że ja mam inne zdanie na ten temat, to po prostu jesteś nieużyteczny dla Królestwa. Jeśli Chrystus mówi ci na przykład, idź, wygoń demona z tego człowieka, a ty mówisz, czemu ja, a dlaczego ja miałbym takie rzeczy robić, takie nie, może nieprzyjemne rzeczy i tak dalej. No bo dlatego, że Jezus ci kazał i dlatego, że taki człowiek nie umie się sam uwolnić, a ty masz wiedzę, a przynajmniej powinieneś mieć wiedzę niezbędną, żeby taką osobę przyprowadzić najpierw do Jezusa, pokazać ze Słowa Bożego, jak to działa, modlić się, jeśli jest możliwość, o chrzest Duchu Świętego tej osoby i zacząć taką osobę od demonów uwalniać. Tak jak powiedziałem, jeśli, i to jest jeszcze do wierzących, którzy y, doszli już do tego momentu, że widzą, że mają demony. Odkryli, że mają demony. Duch Święty oświecił ich, bo to jest to często, czego potrzebujemy. Objawienie nagle, nagle, tak jak wiecie, siedział ten jeden, y, co tam to, coś tam wynalazł i, i nagle go waniś tam siedział i nagle go oświeciło. Oczywiście to nie był Duch Święty, prawda? Ale nas jako chrześcijan czasami tak jest, że ludzie chodzą, nie widzą pewnych rzeczy, chodzą w kółko i tak dalej, a nagle Duch Święty stryk, o, a zobacz tutaj. Więc ja mówię do tych ludzi, którzy już, dos, y, już poznali, że ich sytuacja, ich kondycja, ich rzeczy, które się dzieją w ich życiu, ta opresja, te myśli, te y, bezsenność, ta y, presja w różne grzechy, jeśli odkryli już, doszli do tego, bo wielu z Kościoła nie widzi tego. Ale jeśli doszli do tego, to ja wam powiem, że demony, tak jak Jezus w dalszym ciągu mówi, nie wyjdą same. Możesz błagać, płakać, smucić się, żalić się, <laughs> mieć żal do całego świata, ale to ci nigdy nie pomoże. Jedynie w wierze Jezus mówi, żebyście wzięli wiarę i zaczęli demony wyganiać. To jest proste, to nie potrzeba, tak jak pastor z Wrocławia mówi, iść, musisz pod nim może dwa lata pochodzić, dopiero iść autorytet będziesz miał. To jest brednia, to jest charyzmatyczna, sorry za określenie, słowo charyzmatyczna jest biblijne i, i charyzmatyczny jest to biblijny e, e, według Ducha Świętego ruch, ale charyzmatyczna w tym wypadku brednia, którą sobie jakiś ktoś, jakąś swoją, swoją tradycję wymyślił. Autorytet masz w momencie, kiedy przychodzisz do Jezusa, kiedy Duch Święty na ciebie zstępuje, masz autorytet, aby imię Jezusa palcem Bożym, który jest Duch Święty, wypędzić dowolne demony.
Ten autorytet nie został ci nadany przez coś, nie został ci po wielkiej pracy dla zboru nadany, no bo już trzeba pochodzić dziesięć lat do zboru, żeby móc wyganiać demony. Gdzie jest to napisane w Biblii? No, no pokażcie mi werset. Biblia, Biblia, w Biblii Jezus miał ciekawe podejście. Gościu się dopiero nawrócił. Idź, idź głoś świadectwo. A ci się ponawracali, uczniowie też nie byli długo nawróceni. Idźcie i wyganiajcie demony. I co oni mieli powiedzieć? No jak my to robimy? No idź i zaufaj Bogu po prostu. Zacznij wyganiać demony. <laughs> Bóg będzie z tobą. Dlatego jest potrzeba Ducha Świętego, że Duch Święty cię prowadzi. I, i tak to się zaczyna. A zatem jeśli odkryłeś, że masz demony i Duch Święty ci to pokazał, to niech ci uświadomię to i to powinno cię, nie niech to powinno ci strasznie zachęcić do uwolnienia, ponieważ one same nie wyjdą. To nam pokazuje naturę szatana, a wiele osób, jak widać, jej nie zna. Wiele osób mówi, jesteśmy w walce duchowej, ale tak naprawdę o, o diable to, to, to wie mniej niż czasami ludzie na świecie. Mówi o zborach środkowych charyzmatycznych. A w rzeczywistości natura wroga jest taka, że wróg nie chce wychodzić, że wróg będzie różnych wymówek używał, wybiegów, będzie ci dawał różne dziwne stany czasami. Już będziesz miał iść na uwolnienie, nagle, nagle o, czujesz, że coś się dzieje, nagle opresja przychodzi, nagle o, czujesz tak, żeby nie iść, żeby, bo tam, nie wiem, czy, rozumiesz, wróg staje na głowie, żeby cię powstrzymać. Ale demony nie wyjdą, twoja kondycja się nie zmieni. Czy jest to kondycja? I zobaczcie jeszcze co ciekawego. Dzisiaj wielu ludzi, to już ktoś kiedyś powiedział, wiele ludzi dzisiaj w zborach jest nieuzdrowionych przez lata. Dlaczego? Ponieważ demony zostały ruszone. A obserwuję w Słowie Bożym, kiedy demon wychodzi. Chłopak, młody jakiś tam chłopak, epileptyk. Demony, które były w nich, w jego życiu, wrzucały go do wody, wrzucały go do tego, kiedy demon szczególnie się manifestował w jego życiu w pewnych momentach, zaczął go targać. Dzisiejsza medycyna by to nazwała jakąś epilepsją, ale Jezus tak w ogóle na to nie patrzy. To jest po prostu, gdzie tam są demony. I kiedy demony wyszły, ta kondycja nigdy nie powróciła. Ten stan nigdy nie wrócił. To samo ze ślepym. Nad ślepcem mógłbyś tańcować, śpiewać, kazał mu tańczyć i skakać, dopóki demony z niego nie wyszły. A kiedy demon opuścił, on już nie był ślepy. Dlaczego? Po prostu demon w nim siedział i powodował ślepotę. Demon w nim siedział, powodował głuchotę. Demon siedział w tej kobiecinie. Może widzieliście takie osoby, zgięta w pałąk. Nie może się wyprostować. Wystarczy, kiedy demon, ten demon niemocy z niej wyszedł, to wiecie, jak demon jest złośliwy?
Zadanie demonów, jak się okazuje, na tej ziemi jest jakie? Żeby robić zło. Złośliwe zło. Ludzie nie zdają sobie sprawy, że demony są złośliwe. Stąd, żeby z nimi wygrać, musisz być bardziej złośliwszy niż oni. I niemiłosierny dla nich. A Kościół się co tylko uczy? Miłosierdzia do wszystkiego, prawda? <laughs> Jeśli masz miłosierdzie do grzechu, nigdy nie zwyciężysz. Jeśli masz jakiekolwiek litość nad diabłem, nigdy nie będziesz wolny. Ale jest dobra nowina. Jezus przyszedł, by zniszczyć dzieła diabła. Jezus nie przecacka się z diabłem. Nie widzicie, że Jezus przychodzi i, i z diabłem siedzi i debatuje i dyskutuje z nim po prostu. Pytał się tam w jednym momencie jego imię i tak dalej, bez porządku. Można się dowiedzieć, skąd ten demon przyszedł i tak dalej. To jest czasami ciekawe. Ale Jezus jest w śmiertelnej wojnie przeciwko diabłu. I lepiej, aby ludzie, my, wierzący, zdali sobie z tego sprawę. Wierzący jest w śmiertelnym konflikcie z szatanem. Śmiertelnym dla niego. Jeśli mamy właściwą postawę, jeśli widzimy, jakie zło, czasami jest to zadziwiające, jakie zło szatan próbuje wierzącym wyrządzić, a wierzący dalej siedzą i no kiedy te demony wyjdą? No i kiedy się to zmieni? I tak dalej, tak. A co z tym robisz? Stoisz w wierze, wyrzucasz te demony, no ale ile mogę tych demonów wyrzucać? Choćby dwa, cztery na dobę. Jeśli cię męczy, wiecie, yy, może wchodzić z takiego założenia, jeśli coś męczy, to zrobisz wszystko, żeby się tego pozbyć. Taka powinna się postawa. W takiej postawie zwyciężysz wszelkie problemy w twoim życiu w bardzo krótkim czasie. W momencie to odejdzie. Rozumiesz? Jeśli cię męczy diabeł, to zaczniesz go atakować. Albo co grozi, jakie kłamstwa, jakie odczucia czasami daje, jakie fałsz, oszustwo, takich rzeczy kłamliwe, jakieś powymyśle, jakieś rzeczy nie wiadomo skąd wzięte. Wzmożesz go i zobaczysz pełne zwycięstwo. Jezus, jeszcze raz powtarzam, powiedział, demony wyganiajcie. Jezus nie powiedział, przyprowadzajcie ludzi do Jezusa i teraz one wszystkie odejdą. Jest to oszustwo, jest to kłamstwo, jest to doktryna demonów, która powoduje, że ludzie nie... Wiecie co najgorsze? Jak, jaki jest jeden z takich trików szatana jeszcze ciekawy, który on robi? Przekonywać ludzi, że na przykład zostali ochrzczeni w Duchu Świętym, kiedy nigdy nie zostali ochrzczeni, po to, żeby ich zatrzymać na poziomie zbawienia i później, żeby ludzie żyli w, w rozumku.
Inną rzeczą jest przekonać wierzących, że kiedy przyjdą do Jezusa, teraz wszystkie demony już wyszły. Po co to diabeł robi? Po to, żeby dalej tam siedział. Powiem wam, demon, który wie, że jeśli one wiedzą, że, tam, że, że ty wiesz, że one tam siedzą, demony są bardzo nieszczęśliwe. Demony płaczą, demony kwęczą, demony nienawidzą człowieka, nienawidzą, kiedy, bo one wiedzą, że kiedy dowiesz się, że one tam są, ich czas jest policzony. A zatem, reasumując to, polecam czytanie słowa. Ja nauczam tak zawsze i nie boję się zajrzeć do słowa i zacznij się modlić przed Panem. Kościoły mają wiele takich maksym, ja to nazywam powtarzane. Ktoś tam przyjdzie, coś powie, ludzie później to powtarzają i to im nigdy nie pomoże. Jeśli chcesz pozbyć się y, korzeni swoich problemów, aby nie odrastały. Jak zasadzasz drzewo, albo masz chwasty i z chwastu usuniesz troszkę, to ten chwast zaraz się na, na nowo będzie próbował podnosić, prawda? Ale żeby problemy nie wróciły, potrzeba jest uwolnienia od demonów. Nie uciekniesz przed tym. Diabłu musisz spojrzeć w gębę, prosto w jego oczy i powiedzieć mu: dość, won, nie będziesz już nic robił. Ci ludzie tak zwodzeni przez demony, którzy mają demony tak naprawdę, chodzą do lekarza, do lekarza, powinni powiedzieć, nie będziesz już mnie zwodził więcej. Już więcej nie uwierzę, że to trzeba do lekarza, jakieś leki, leki brać i tak dalej. Ja wiem, skąd to pochodzi. I ludzie zaczną się angażować w służbę uwolnienia, która przyniesie wielkie, wielkie owoce dla Królestwa. Najpierw szatan próbuje ludzi powstrzymać przed przyjściem do Jezusa, później jego działanie jest przed, yy, powstrzymanie cię od otrzymania prawdziwego